Cześć, witajcie ponownie w kolejnym odcinku. Tym razem omówimy sobie postaci, które nie tylko tak w tytule zostały końcowo usunięte z serii Grand Theft Auto, ale porozmawiamy sobie nieco także o postaciach, które zostały zmienione, czyli ogólnie mówiąc trafiły do GTA w nieco innej formie niż miało to być na samym początku. Ja jestem Hubson i przed rozpoczęciem dzisiejszego tematu chciałbym Was poprosić oraz zachęcić do pomocy w poprawieniu jednej niestety dość słabo wyglądającej statystyki na moim kanale. Z tego też powodu zachęcam do subowania kanału, a dla zainteresowanych do zajrzenia do opisu, który znajduje się poniżej, w którym znajdziecie filmy, czy też playlisty filmów o tematach podobnych do tematu dzisiejszego odcinka. Także myślę, że tyle tytułem wstępu, a teraz przejdźmy już sobie do meritum dzisiejszego materiału. W tym celu przeniesiemy się do GTA 3, gdzie możemy dowiedzieć się o trzech postaciach, które końcowo zostały z tej części wycięte. Mamy tutaj postać o nazwie Butler, Kurtley oraz myślę dość dobrze już niektórym znaną osobę, jaką jest Darkel. Pierwsza wymieniona przeze mnie postać, czyli Butler, miała być lokajem Donalda Love'a, czyli zresztą jak sama nazwa tej postaci wskazuje, ponieważ Butler po angielsku to właśnie lokaj. Lokaj Donalda miał pojawić się podczas cutscenek w grze, a modele i tekstury tej postaci wciąż możemy znaleźć w plikach gry. Kolejną postacią jest Kurtley, o którym niestety nie wiemy zbyt wiele. Niestety nie znaleziono także w plikach gry modelu tej osoby. No i trzecią oraz ostatnią postacią usuniętą z GTA 3, jaką przygotowałem do dzisiejszego odcinka, jest Darkel. Ogólnie mówiąc o tej osobie moglibyśmy rozmawiać naprawdę sporo, ponieważ powstało wiele ciekawych teorii na właśnie jej temat. Jednakże z racji tego, że nie chciałbym, aby 50% czasu tego odcinka było poświęcone tylko Darkelowi, przedstawię wam podstawowe rzeczy, jakie wiemy na jego temat. Mianowicie Darkel miał być bezdomnym, który zlecałby nam przeróżne misje mające styl iście bestialski i bezduszny, jak chociażby wysadzenie autobusu pełnego dzieci. Darkel ogólnie rzecz biorąc był wściekły na swój kraj, który jego zdaniem nie zapewniał mu godnych do życia warunków. Twórcy powiedzieli, że Darkel był usunięty nie ze względu na atak z 11 września, lecz z powodu tego, że najzwyczajniej nie pasował do stylu całej rozgrywki. Ja osobiście, biorąc pod uwagę to, jakie misje miała nam powierzać ta postać oraz to, że gra wyszła niedługo po zamachach z 2001 roku, nie jestem do końca przekonany, że niewpasowanie tej postaci w klimat gry było jedynym powodem, dla którego Darkel nie znalazł się w końcowym egzemplarzu gry. No i z tego punktu, czyli z Liberty City, przeniesiemy się na południe Stanów, a dokładniej na ich południowo-wschodnie wybrzeże, do Vice City dosłownie na chwilkę, ponieważ tu także napomnę o jednej postaci, która z końcowego egzemplarza została wycofana. Mianowicie jest to postać o nazwie Moffat, która została usunięta przez twórców, niestety z powodu, który nie jest nam znany. Moffat miał mieć na początku wspólną przeszłość wraz z Tommym Vercettim, a ich drogi miały skrzyżować się ponownie w jednej z misji w Vice City. Fabuła w tej części GTA miała zawierać zadanie, w którym to Tommy uratowałby Moffata, pomagając mu w pewnej ucieczce. To zadanie miałoby być dostępne po ukończeniu zadań we wszystkich możliwych do zdobycia asetach. W tym odcinku poruszymy sobie także postać policjanta Carvera, która została usunięta z GTA San Andreas, czyli części z 2004 roku. Model tego policjanta wciąż możemy znaleźć w plikach gry. Postać miałaby się pojawić w paru misjach w grze, takich jak m.in. Doberman czy Badlands, w której to twórcy planowali jego śmierć, za którą miał być odpowiedzialny CJ. Carver miał być pracownikiem policji w Los Santos, czyli podobnie jak Pulaski czy Tenpenny, jednakże nie miał on działać wraz z nimi, lecz co więcej przeciwko nim, stąd też bardzo możliwe, że jego śmierć zostałaby zlecona CJ-owi właśnie przez Tenpennego lub Pulaskiego. No i w tym momencie przejdziemy sobie do drugiej części odcinka, w której porozmawiamy sobie nieco o postaciach, które zostały trochę zmienione nie tylko pod względem wizualnym, ale także w takich aspektach, jak chociażby imię czy nazwisko. Zaczniemy sobie podobnie jak pierwszą część odcinka od GTA 3, w którym możemy znaleźć informację, że na samym początku imiona pewnych osób nieco się różniły w porównaniu do tych, które mamy przyjemność poznać w trzeciej części gry. W kręgu osób znajdziemy 8-Balla, który początkowo miał nazywać się Mulan. Znajdziemy tu także Joeya Leon, początkowo występującego jako Joey Sorvino, a co za tym idzie Salvatora Leon, który miał być znany jako Frankie Sorvino. Ostatecznie także imię Asuki zostało nieco zmienione, ponieważ ta postać początkowo miała nazywać się Kemuri Kasen. Przechodząc do wyglądu postaci, to tutaj końcowy wygląd zmienił się w przypadku Claude'a, którego różne modele czy rysunki możemy znaleźć w sieci. Następnie triady miały mieć początkowo czarne ubrania, policjanci mieli mieć wąsy, a Salvatore Leon miał nosić czarnego garniaka zamiast brązowego. W GTA Vice City Tommy miał być nieco starszy, grubszy oraz zamiast turkusowej hawajskiej koszuli miał nosić również hawajską, ale niebieską. Mamy tutaj również drobną zmianę wśród członków gangu Haitańczyków, którzy mieli nosić koszulki z obrazkiem zamiast koszulek z napisem Relax. Podobnie jak w GTA 3, tak i tu, parę postaci miało mieć inne imiona i nazwiska. Do tych możemy zaliczyć BJ'a Smitha, Keima Johnsona oraz Ricardo Diaza, którzy kolejno mieli się nazywać BJ Jones, Mike Jones oraz Fernando Diaz. I to byłoby już wszystko, co przygotowałem do dzisiejszego odcinka. Jak zawsze mam nadzieję, że film wam się spodobał i że dacie mi o tym znać, zostawiając ocenę pod filmem. Oczywiście możecie powiedzieć, czy chcecie jeszcze jeden odcinek o tematyce dzisiejszego, a tymczasem dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną i już teraz zapraszam was na kolejne odcinki, także trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!